Więc w środku domu znajduje się rekuperacja i rekuperacja odzyskuje ciepło z powietrza, z wentylacji. Tutaj z tyłu mamy pompę ciepła. Jeżeli tutaj nacisnę, to wtedy się włączy i będzie się kręcić. Tutaj mamy panel fotowoltaiczny i działa on na słońce. Więc tutaj pod konstrukcją znajduje się zbiornik na deszczówkę, czyli jak pada deszcz, to wtedy woda wpływa przez te rynny aż do zbiornika. Wtedy ta woda przechodzi do oczyszczalni ścieków i wtedy w oczyszczalni ścieków filtruje się woda. I wtedy przechodzi o tu albo tu.
Makietę, którą zrobiłam z siostrami, przedstawia formę wiatraków, które produkują energię za pomocą wiatru.
Turbinę wodną, która wytwarza energię za pomocą płynącej wody, farmę paneli fotowoltaicznych, które pobierają energię ze słońca i czerpią z tego energię, oraz również zamontowane na dachach domów panele solarne, które również wytwarzają energię za pomocą słońca.
Tutaj jest oświetlenie. Tu jest też oświetlenie drogi, a tu jest pompa ciepła i wiatraki.
Na pewno fotowoltaika, czyli energia słoneczna. Promienie słoneczne spadają na zbudowane z ogniw fotowoltaicznych moduły zamontowane na dachu budynków lub w gruncie, zamieniają energię słoneczną w prąd stały. Następnie za pomocą inwertera falownika prąd stały przekształcony zostaje w prąd przemienny i tak prąd nadaje się do wykorzystywania w ogniwach domowych. Oszczędzaj energię.
Dla mnie najlepiej zamontować wiatraki i panele słoneczne i takie beczki.
Zabezpieczyć prąd, no to wszystko przed awarią, też oszczędzać wodę i podczas deszczu można zbierać tą wodę do beczek.
Mamo, pozdrawiam cię serdecznie.
Nie ma kominów dlatego, że w niektórych już blokach w Polsce są panele fotowoltaiczne i można oszczędzać prąd.
Mam dwa wiatraki, które produkują prąd do domu.
I słońce jakby daje to, tak, no i dzięki temu jest dużo energii i ta energia pozwala, że bloki mogą ją sobie jakby korzystać z tej energii.
I słońce wchodzi tutaj i wpłynie z bloku.
No i tu w tym pomieszczeniu
To jest magazyn energii.
energii, no i tam jest taka wielka jedna bateria.
Mhm. Czyli jak są słoneczne dni, to jeszcze dodatkowo magazynuje się energię.
Tak.
I jeszcze, gdy spadnie deszcz, to cała woda, która tu poleci, to
Mhm.
To płynie w tej i można korzystać.
jakby tak, tutaj i dzięki temu można z tego, tak, można sobie zabierać tą wodę, gdy jest czas suszy, no i można sobie z niej korzystać.
I można podłączyć i dzięki
Tak.
Mhm.
temu elektryczne samochody mają energię.
Hej.
Zaprezentować moją makietę pod tytułem Ekologiczny dom. Tutaj mamy segregację śmieci. Są po to, żeby segregować śmieci, żeby je nie wyrzucać byle gdzie i żeby też dawać im drugie życie. Panele fotowoltaiczne. Panele fotowoltaiczne są po to, aby nam dawał prąd w domu. Przydomowa oczyszczalnia ścieków. Ścieki nie idą byle gdzie albo do kanalizacji, tylko idą właśnie do tych pojemniczków. Pompa ciepła. Pompa ciepła jest po to, aby nam dawała ciepło w domu. Jak zauważyliście, nie mamy komina. Nie potrzebujemy drewna ani węgla, tylko mamy właśnie pompę ciepła. Studnia głębinowa. Studnia głębinowa jest po to, aby nam dawała czystą wodę z ziemi. Przydomowa elektrownia wiatrowa. Jest po to, jakby panele fotowoltaiczne by nie zadziałały, właśnie przydomowa elektrownia wiatrowa jest po to.
Jak oszczędzać prąd? Wymień żarówki na energooszczędne. Gdy wychodzisz z pokoju, gaś światło. Wyłączaj urządzenia, z których nie korzystasz. Jeśli możesz, kup panele fotowoltaiczne. Wyłączaj prąd, gdy gdzieś wyjeżdżasz i gotuj tyle wody, ile potrzebujesz.
Wyłączać niepotrzebne światło, podlewać rośliny deszczówką, pralka i zmywarka przed włączeniem powinny być pełne, wyłączaj wodę w trakcie mycia zębów, jak wietrzysz, otwieraj okno na oścież, wymień żarówki na energooszczędne, gdy gotujesz potrawy, gotuj je pod przykrywką, bierz prysznic zamiast kąpieli w wannie, korzystaj z oświetlenia ogrodowego z czujnikami ruchu, kieruj światło tylko tam, gdzie jest ono niezbędne, wyłączaj urządzenia niepotrzebne z gniazdka, zagotuj w czajniku tyle wody, ile potrzebujesz.
Jednym z najważniejszych punktów na pewno będzie dopełnianie pralki oraz zmywarki. Nie ma potrzeby wkładania na przykład jednego naczynia do zmywarki i mycie go w zmywarce. Można chociażby w zlewie. Żarówki i urządzenia energooszczędne są też bardzo ważne w środowisku domowym. Mogą nie tylko oszczędzać prąd, ale zmniejszać nasze rachunki.
Czerpiemy z natury. Słoneczko w herbie mamy, więc z niego korzystamy. Gdy słoneczko nas zawodzi, to z pomocą wiatr przychodzi. Prąd codziennie oszczędzamy, bo energię naturalną mamy.
Następna na kolejny.
Wow.
Nie masz czarni.
Są duże.
Ale to jest mini
Ale elektrownia musi być
Normalnie,
żeby była.
Co, oglądam? Oglądam twoje
Widziałeś chyba nigdy.
No. O.
Nie warto mieszkać na Marsie, nie warto mieszkać na Wenus. Na Ziemi jest życie ciekawsze, powtarzam to każdemu. Bo Ziemia to wyspa, to wyspa zielona, wśród innych dalekich planet. To dom jest dla ludzi, dla ludzi i zwierząt, więc musi być bardzo zadbany. Bo Ziemia to wyspa, to wyspa zielona, wśród innych dalekich planet. To dom jest dla ludzi, dla ludzi i zwierząt, więc musi być bardzo zadbany.
Marzenia w śnie, bo choć tu dorosłych wie, zapomina o tym, że prąd i wodę oszczędzać trzeba, chronić lasy zabytkowe, stare drzewa, oczyszczać wysiewy i trujące ścieki, by chronić atmosferę, oceany i rzeki, śmieci sortować i przetwarzać, bo to przecież poważna sprawa. No i dbać o zwierzęta, naszych małych braci, by za ludzkie błędy nie musiały płacić.
Oszczędzanie energii elektrycznej jest bardzo ważne, przede wszystkim z punktu widzenia ochrony środowiska. Pamiętaj, że jesteś jedną z setek tysięcy osób potrzebujących prądu. Trzeba więc zadbać, by energii wystarczyło dla wszystkich. Gdy oszczędzamy prąd, nie trzeba go produkować w coraz większej ilości, dzięki czemu mniej zanieczyszczamy nasze środowisko. Za mniejsze zużycie prądu płacimy mniejsze rachunki, czyli oszczędzamy nasze pieniądze i energię elektryczną. Jak oszczędzić prąd w domu? Gotuj tyle wody, ile potrzebujesz.
Wyłączaj urządzenia z sieci, aby nie pozostawały w trybie czuwania oraz odpowiednio dbaj o sprzęt AGD.
Wychodząc z pomieszczenia, pamiętaj o wyłączeniu światła.
Nastawiać pralkę dopiero, kiedy jest pełna.
Prasuj więcej ubrań za jednym razem.
Wybieraj urządzenia klasy minimum A.
Gdy wyjmujemy rzeczy z lodówki, to pamiętajmy, żeby otwierać ją niezbyt szeroko i na krótko.
Używać energooszczędnych żarówek.
Wyciągaj z gniazdka nieużywane ładowarki telefonów i komputera.
Na czas wietrzenia W pokoju zakręcić grzejnik, a okno otworzyć jak najszerzej.
Trzeba pilnować, żeby drzwi do lodówki były zamknięte.
Korzystaj z listew zasilających z wyłączeniem.
Trzymaj z daleka lodówkę, np. od mikrofalówki, ponieważ może się ona zepsuć i marnować niepotrzebnie dużo energii.
Nie wkładaj do lodówki gorących lub zbyt ciepłych produktów.
Używaj mniej gorącej wody.